Jak już zdążyłaś, zdążyłeś zauważyć, wywracam zasady pielęgnacyjne do góry nogami, patrzę na nie z perspektywy skóry i z perspektywy skuteczności działania. Czas zabrać się za peelingi. Teoretycznie jeden z najbardziej czy bardziej niezbędnych elementów naszej pielęgnacji. Czy rzeczywiście, co jeżeli powiem Ci, że peeling, który rodzaj peelingu najczęściej wybierany przez osoby używające takiego produktu, tak na dobrą sprawę nie pełni żadnej funkcji? Czas rozprawić się trochę z mitami na temat peelingów. W założeniu, zgodnie z teorią, najlepszą teorią pielęgnacyjną, peeling ma służyć do oczyszczenia skóry z martwych, zbędnych komórek naskórka, po to, żeby skóra była czysta, bardziej czysta, po to, żeby usunąć potencjalnie, szczególnie przy skórze grubszej, tłustej, nadmiar martwych komórek, sebum, żeby nie zatykać skóry, ale też po to, żeby ułatwić przenikanie kolejnych substancji, czyli de facto sprawić, żeby dalsze kroki pielęgnacyjne były skuteczniejsze. Co ciekawe, wybieramy do tego elementu, czy do, do tego kroku pielęgnacyjnego zazwyczaj produkty z drobinkami ziarniste, czyli peelingi mechaniczne. No i tu niestety muszę Cię rozczarować, taki peeling właściwie nie pełni funkcji, jaką przypisuje się peelingowi. To nie jest produkt, który ma możliwości osiągnięcia celu, którego Ty oczekujesz. Drobinki, ziarenka, jakiekolwiek by one nie były. Pamiętam do tej pory słowa jednej z, derma, jednej z pań dermatolog, którą cenię i naprawdę cenię jej zdanie, jej wiedzę. Ona powiedziała, że to jest po prostu takie kiziu-miziu. I rzeczywiście przy tych drobinkach większość tych peelingów daje Ci takie poczucie złudnego oczyszczenia, bo rzeczywiście trąc skórę, usuwamy martwe komórki naskórka. Podobny efekt masz używając wacików, tak na dobrą sprawę przy demakijażu, jeżeli ciągle tymi wacikami skórę trzesz. Ale to jest tylko i wyłącznie to, co ze skóry i tak by samo zeszło. To nie jest żadne mocniejsze działanie, żadne działanie, które umożliwi tak na dobrą sprawę dobrze, dobrze, dobre funkcjonowanie skóry, jak również ułatwi przenikanie kolejnych substancji z kolejnych kroków pielęgnacyjnych. Czy jest sens takich peelingów używać? Kompletnie nie. W większości przypadków, nawet nie w większości, w stu procentach przypadków, kiedy widzę taki peeling, a kiedy analizuję kosmetyki, wasze kosmetyki w trakcie konsultacji, to tych peelingów się tam pojawia trochę. Te peelingi dostają komunikat, można je zużyć do ciała albo lądują po prostu w koszu. Naprawdę nie ma sensu inwestować w takie produkty.
Produkty, które peelingujące produkty, które potencjalnie mogą coś więcej, to są peelingi enzymatyczne, czyli peelingi na bazie enzymów, zazwyczaj jest to bromelaina i papaina, czyli enzymy z ananasa i z papai. Peelingi enzymatyczne mają za zadanie usunąć martwe komórki naskórka, jakby tutaj zadanie peelingu absolutnie się niczym nie różni od poprzedniej kategorii, ale robią to enzymy. Enzymy mają takie działanie, że one, upraszczając, zjadają martwe, martwe komórki naskórka z naszej skóry, czyli nie ma tego elementu tarcia, co jest dla skóry zdrowsze. Enzymy działają sobie na samej skórze i suche komórki, martwe komórki naskórka zjadają. Minus, nie działają na sebum. Komórki, peelingi enzymatyczne nie lubią sebum, jakby nie są kompatybilne z sebum i niespecjalnie się z nimi tutaj łączą. Dlatego zazwyczaj te peelingi takie mocniejsze, one coś jeszcze kwasowego tam mają dostarczone, ale o kwasach za moment. Plusy peelingów enzymatycznych: świetne na początek, świetne dla skór, które nigdy peelingów nie miały, świetne dla skór wrażliwych, delikatnych, choć są peelingi enzymatyczne, które potrafią naprawdę dowalić skórze, więc ostrożnie z takimi składnikami również. Zresztą z każdym peelingiem, z kwasowymi również o tym za moment, trzeba trochę ostrożniej podchodzić. Jeżeli nie, nie testowałyśmy, nie używałyśmy, sprawdźmy na jakimś miejscu trochę mniej wrażliwym naszej skóry, szczególnie jeżeli jest, jesteś posiadaczką skóry, skóry wrażliwej, delikatnej, sprawdź na przykład na dekolcie, które mimo że jest cieńszy, delikatniejsza skóra, to i tak jest bardziej e, odporna niż skóra twarzy. E, więc sprawdź e, w innym miejscu, jak skóra zareaguje, czy na dłoni. E, to też jest skóra cienka, delikatna, zobacz, jak skóra zareaguje. Ale rzeczywiście peelingi enzymatyczne są już tym rozwiązaniem, które potencjalnie może na skórze lepiej podziałać. Trzecia kategoria peelingów to są peelingi chemiczne, czyli peelingi oparte o kwasy. O kwasach zrobimy sobie oddzielny odcinek, bo tych kwasów mamy bardzo dużo, ale one zaczynają wchodzić w naszą pielęgnację. Pojawia się coraz więcej marek, które operują kwasami o niskich stężeniach, jak również o dość wysokim P H, czyli te, te peelingi kwasowe czy toniki z kwasami nie stanowią, nie są aż tak mocne w swoim działaniu, bo z kwasami rzeczywiście można podziałać intensywnie, ale można też podziałać delikatniej. No i teraz pojawia się pytanie, jak takich produktów używać. To, co na pewno jest dobre, jeżeli chodzi o peelingi chemiczne, czyli peelingi kwasowe, to to, że moc, Słabszymi stężeniami, ale dobrą mieszanką kwasów możemy na naszą skórę podziałać zarówno lekko złuszczająco, oczyszczająco, bez efektu złuszczenia, bez efektu podrażnienia i podziałać na więcej naszych problemów. Wiemy, że niektóre kwasy bardziej lubią sebum, to jest kwas migdałowy, to jest kwas mlekowy, to jest kwas salicylowy. Są takie, które są dedykowane skórom delikatnym, wrażliwym, znowu pojawia się migdałowy, ale też azelainowy. I pomimo, że kwas azelainowy czy azeloglicyna łagodniejsza pochodna nie będzie złuszczał czy złuszczała, będzie delikatnie skórę oczyszcza, oczyszczać, bo ma działanie keratolityczne, czyli złuszczające, ale bez widocznego złuszczania się skóry. Więc peelingi chemiczne, kwasowe mogą nam tutaj na skórze zrobić zupełnie inne, jeszcze dodatkowe elementy poza tym oczyszczeniem skóry. Możemy absorbować sebum, możemy trochę kontrolować pracę gruczołów łojowych, możemy mieć działanie przeciwzmarszczkowe, jak przy peelingu z kwasem laktobionowym. Więc plusów jest niewątpliwie dużo. Jakie są minusy? Minusem jest to, że łapiemy za produkt, który jest kompletnie niedopasowany do naszej skóry. I tutaj bardzo mocno przestrzegam, to nie są produkty, które każdy bezkarnie może sobie tak po prostu pstryk, kupuję, używam. Ostatnio miałam przykład klientki, która przyszła do mnie na konsultację i w której pielęgnacji znalazły się trzy różne peelingi kwasowe. Ona kompletnie nie zwróciła uwagi na to, że te peelingi wzajemne, wzajemnie się tak na dobrą sprawę wzmacniają, co jeszcze bardziej podrażnia skórę, co powoduje do zaczerwienienie skóry, powoduje uwrażliwienie skóry. Więc peelingi chemiczne, kwasowe nie są do stosowania po prostu tak, bo ktoś zarekomendował, bo komuś podziałało. To musi być wszystko dopasowane do skóry, do potrzeb skóry. To po pierwsze. Po drugie, mamy tendencję i jest taka tendencja też w, wśród produktów kosmetycznych, pojawia się bardzo dużo produktów z kwasem glikolowym. Kwas glikolowy ma najmniejszą cząsteczkę, dużo łatwiej jest mu przenikać przez skórę, jest teoretycznie dedykowany do skóry suchej, do skóry, która chce zadbać o zapobieganie starzeniu, do przebarwień. Jest również dedykowany przy skórach trądzikowych, bo będzie szybciej przyspieszał tak na dobrą sprawę nie tyle gojenie, ile znikanie stanów czy śladów po stanach zapalnych, ale Skoro ma najmniejszą cząsteczkę to i łatwiej przechodzi przez skórę, to może łatwiej skórę podrażnić. I mamy różne stężenia na rynku, mamy siedem, mamy dziesięć procent i mamy je w postaci nie tylko peelingów, bo nam hasło peeling kojarzy się ze stosowaniem ok, raz na tydzień czy dwa razy w tygodniu, ale pojawiają nam się toniki z kwasami. I teraz toniki wydaje się, że możemy stosować codziennie. No przecież tonik powinnyśmy stosować codziennie. Ale tonik z kwasami nie powinien być stosowany codziennie, jeżeli nie wiemy, że nasza skóra tego potrzebuje, jeżeli nie, ma, nie miałyśmy zdiagnozowanej skóry i jeżeli nie wiesz, jak Twoja skóra będzie w dłuższej perspektywie czasu reagowała na taki produkt. Tonik z kwasem glikolowym stosowany codziennie w ciągu miesiąca maksymalnie zaburzy barierę hydrolipidową, spowoduje, że skóra będzie bardziej drażliwa i wrażliwa, może być bardziej reaktywna, może zacząć reagować, reagować na inne składniki aktywne w pielęgnacji. Ostrożnie. Jednak mówiłyśmy, czy ja mówiłam de facto, o peelingach. Czy w związku z tym peelingi kwasowe będą miały najlepsze działanie, jeżeli chodzi o peelingi? Z perspektywy skuteczności i, i tego, jak mogą zadziałać na skórę, na pewno tak. Czy można je bezkarnie stosować? Na pewno nie. Co oznacza, że z Twojej kosmetyczki powinny tak na dobrą sprawę wylecieć wszystkie peelingi mechaniczne, wszystkie drobinki, skraby, e, jakiekolwiek masz tam e, mikrodermabrazje domowe, korundy, nie korundy, to wylatuje, to tylko drażni skórę i tak na dobrą sprawę nie robi jej nic więcej dobrego. Możesz rozważyć, jeżeli potrzebujesz takiego produktu, czujesz potrzebę oczyszczenia albo lubisz taki produkt, możesz rozważyć peeling enzymatyczny, możesz na pewno rozważyć peeling kwasowy, ale on musi być dobrany już do Twojej skóry, do potrzeb skóry. My, co ważne, potrzeby skóry często omijamy, bo patrzymy na nasze potrzeby, czego ja bym chciała, jak ja bym chciała, żeby moja skóra wyglądała, ale żeby osiągnąć to, jak ja bym chciała, żeby moja skóra wyglądała, muszę spojrzeć na potrzeby skóry, czyli musimy połączyć potrzeby skóry, jej funkcjonowanie i to, co ja bym chciała osiągnąć. Może się okazać, że wcale nie tym peelingiem, który Ty byś wybrała, osiągniesz te efekty. Dlatego ostrożnie z peelingami chemicznymi, z peelingami kwasowymi, takimi domowymi do stosowania domowego. Zawsze, jeżeli jednak chwytasz za peelingi chemiczne, kwasowe, sprawdź, czy skóra nie zareaguje nadmiernie, więc sprawdź na innej części ciała, dekolt albo dłoń. Na pewno nie używaj codziennie, użyj na początku raz w tygodniu, zobacz, jak wygląda skóra. Trzymaj się bardzo ściśle instrukcji i pamiętaj o barierze hydrolipidowej. Tylko wtedy możemy osiągnąć cel, który, którego oczekujemy, czyli mieć skórę lepiej oczyszczoną kontrolować pewne elementy, czy sebum, czy zacząć działać przeciwstarzeniowo, czy wzmacniać naczynia. Wszystko zależy od tego, jaki wybierzemy składnik. Tylko jeżeli połączymy to z barierą hydrolipidową, jesteśmy w stanie w miarę w zgodzie ze skórą funkcjonować. Tyle na dzisiaj. Jeżeli chcesz działać dalej, to oglądaj kolejne filmy, one będą pomagały Ci w skompletowaniu prawidłowej pielęgnacji samodzielnie. Jeżeli chcesz, żebym zrobiła to za Ciebie, to zapraszam do Instytutu Skin Eksperta na konsultację indywidualną. Tam rzeczywiście bardzo indywidualnie spojrzymy na Twoją skórę, na Twoje potrzeby, na jej potrzeby i będziemy układać nową, skuteczną pielęgnację. Do zobaczenia następnym razem. Widzimy się już za tydzień. Trzymaj się, cześć.